Witajcie, ja jestem Norbi, a to jest kolejny odcinek z cyklu Łowcy Skarbów. Razem ze mną na kanale siedzi tutaj kolega Superpancerniak i razem będziemy komentować powtóreczkę, którą mi tutaj podesłał. Cześć!
Cześć, cześć, cześć wszystkim, cześć Norbi.
Wow, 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 trzy gwiazdki na Bulldogu, jak to ślicznie wygląda. Jednym słowem, wymiatasz na tym pojeździe.
No, udaje się, bardzo lubię ten czołg, wiesz, mobilność i ten magazynek to jak dużo się nim pogrywa, można naprawdę spore wyniki robić.
No właśnie, jak dużo się nim pogrywa, no to jak dużo nim grasz?
Wiesz co, jak weszła ta linia, to nie mogłem się oderwać od tego czołgu. Chyba już mam pół tysiąca bitew na tym czołgu, jak nie lepiej.
Aha. Ale to powiedz mi tak, bo ty go zrobiłeś, zostawiłeś sobie go, ponieważ jak wiadomo jest to pojazd, który e, naprawdę warto sobie zostawić, ale dodatkowo jeszcze e, T czterdzieści dziewięć odkryłeś i, i też nim grasz, czy tak?
T czterdzieści dziewięć odkryłem, troszkę nim pograłem, sprzedałem, odkupiłem, sprzedałem i trzeci raz go odkupiłem.
<laughs> Czemu tak?
Jak dla mnie to ten czołg nie nadaje się na lighta. Jak zauważyłem na randomach, jak ludzie nim grają, to nigdy w, pierwsze, w pierwszej linii, tylko gdzieś daleko z tyłu. A to jest dla mnie nieporozumienie.
Mhm.
Bo trzeba nim snajpić, czekać bardzo długo, bo jadąc na pierwszą linię zostaje się bez peski na dwadzieścia sekund.
No to snajpienie to tak średnio mu wychodzi. Aha. Wiesz co, czasem też niezłym rozwiązaniem jest posiadanie tego stokowego działa, ze względu na to, że to działo przeładowuje pięć sekund, a potrafi uderzyć za trzysta coś, nie?
No ja próbowałem też na nim jeździć, tylko tam są na goldowych pociskach hity, żeby mieć jakąkolwiek penetrację. Na dziesiątych tierach, co potrafi dużo dingować, wiesz?
Mhm. No dobra, ale nie teraz nie czas na rozmawianie o T czterdzieści dziewięć, ponieważ skupiamy się na tym, jak zagrasz na Bulldogu. Pierwszy frag, ale dopiero trzysta damage'u, więc nie szalejesz za bardzo. trzydzieści trzy sekundy czas przeładowania i dwie dziesiąte, pięćset bitew, to już masz tak gdzieś prawie trzeci perk.
Wiesz co, ja tutaj załogę przełożyłem z Hellcata, bo miałem ją w garażu, bo stwierdziłem po nerfie, że nie zagram nim ani jednej bitwy.
Aha.
No i ta załoga by się zmarnowała, także ja już tu na tym czołgu mam bodajże prawie sześć perków.
Wow, to rzeczywiście na, na, na tym, na Hellcacie miałeś dużo bitew nagrane, więc...
Dużo, dużo, dużo miałem, tak. Tam kompanie robiły swoje.
Aha. No, kiedyś kampanie były w, jakby w modzie, były e, czymś, w, na, jeśli chodzi o grę w klanie, normalnym. Grało się codziennie praktycznie e, jakieś kampanie. Natomiast no teraz kampania to jest rzecz wymierająca. Już chyba nikt nie gra, bo nie opłaci się. Wszyscy wolą twierdzę, nie?
Dużo bardziej się opłaca. Na twierdzach naprawdę i zarobić można i bitwy są szybsze. No i W wygranej paczce się gra, bo to jednak klany.
Mm. Odpalasz sobie zarabianie, bierzesz sobie szóstki i co trzy minuty zarabiasz pięćdziesiąt tysięcy. To jest piękna sprawa.
No to minimum jest, jak się ma czołg premium, to jest kurczę po siedemdziesiąt tysięcy na.
No. No, w zależności od tego, no, ale ja mówię tak średnio, no nie, bo tak czasem, czasem jest lepiej, czasem jest gorzej.
Tak, tak, to, to, to dzisiaj, dzisiaj taki przykład, yy, akurat z twierdzy, zero damage'u czterdzieści tysięcy wpada.
<laughs> A to musiałeś świecić w takim bądź razie.
No, przez przy... akurat miałem też sprawę do załatwienia i jawkowałem całą bitwę, nie?
Aha. No, także, także twierdza jest fajną rzeczą. Oczywiście mówimy tutaj o zarobkach z kontem premium LOL. M czterdzieści czterdzieści trzy ściągnął W T F pięknie za, za full.
Tak, i czołgiem premium.
E, czołg premium plus konto premium. O, wtedy takie zarobki, o takich zarobkach.
I jeszcze zarobki dodatkowo z twierdzy włączone na dwie godziny, to plus pięćdziesiąt procent.
Mhm. Dokładnie, no to rzeczywiście jest to piękna sprawa. E, dobrze, e, czyli mówisz, masz około pięciuset bitew zrobione na Bulldogu, ale no, rzeczywiście załoga dobra to jest podstawa, a to zresztą na każdym czołgu. Natomiast e, powiedz mi coś więcej na temat Bulldoga, e, jak ci się nim grało od samego początku, na zasadzie takiej, że e, kupiłeś, odpaliłeś i co?
Yy, powiem tak, na początku yy, nie zrobiłem go szybciej niż inni i słyszałem różne opinie na temat tego czołgu. Najbardziej to mnie zaskoczyło, bo mobilnością to, to nie, to jest light i wiedziałem, że będzie miał jakąś mobilność. Yy, Celne działo i praktycznie wszystko przebija na zwykłych pociskach. To dla mnie było największym zaskoczeniem.
Wiesz co, z tym celnym działem to jest tak różnie, jak widać, to, to jest daleko, no nie, bo to jest ponad sześćset metrów, ale no, tutaj ma celność taką na papierze nie za bogatą, natomiast no, powiedzmy sobie szczerze, w, w rzeczywistości jest trochę lepiej, aniżeli by wynikało z czystych cyferek.
Mhm. No, to się zgadza. I jeszcze dodatkowo jak y, czołg zobaczysz gdzieś sam i ma gdzieś połowę życia, a ty masz pełny magazynek, to przy objeżdżaniu nawet I S A siedem można wpakować mu wszystkie dziesięć pestek. Nie?
Aha.
Jeżeli dobrze, to trzeba też poznać weak spoty danego czołgu, ale naprawdę y, działo też nadrabia tym, że ma jakąś dziwną, dobrą penetrację, nie?
To znaczy, dziwną, dobrą penetrację. Standardowa penetracja jest kiepska, znaczy to też jest, na, na papierze jest kiepska, ponieważ to jest tylko sto siedemdziesiąt pięć, ale mamy tutaj podkalibrówki, stąd też i taka łatwość w przebijaniu tych, tymi pociskami. Natomiast na pocisk, jako pociski premium to są nieszczęsne hity. I no i tutaj trochę jest gorzej, pomimo tego, że penetracja na tych hitach jest znacznie lepsza, bo tutaj już mamy tej penetracji, dobrze pamiętam, dobrze, dwieście dziesięć, więc no różnica jest znaczna, ale mimo wszystko no hity są trochę zdradliwe, nie?
Tak, tak, trzeba trafiać y, dokładnie w twarde miejsca czołgu.
I wtedy...
No i niestety, i niestety strasznie boli finansowo takie coś.
Tak, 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 bo to... No, każdy pocisk to jest chyba w granicach yy, czterech czy pięciu tysięcy, a ma się ich w magazynku dziesięć.
No dokładnie, poza tym one biją, biją po sto pięćdziesiąt, nie?
A I E się wypluwa momentalnie.
Tutaj piękny strzał w, od T, S U sto dwadzieścia, S U sto dwadzieścia dwa pięćdziesiąt cztery dostałeś w bok za zero, no na gąski przejąłeś, także naprawdę nieźle. dziesięć do dwunastu przegrywacie, ty masz dwa tysiące sześćset trzydzieści trzy i trzy fragi, więc nie jest tak źle. No i teraz jest problem, bo masz dwa pociski.
Mhm. Tutaj, tutaj właśnie chciałem się tylko schować, tak żeby zapędzić te czołgi gdzieś za dom i szybko uciec od nich, żeby czasem nie wyjechać im pod lufę.
Mhm. A w tym momencie E siedemdziesiąt pięć chyba tam pojechał, nie, E pięćdziesiąt na odważnego. Przyjął przy okazji dwa, dwa szybkie strzały, więc no cóż, trochę go chyba bardziej bolało. I odpuściłeś sobie całkowicie. Nie stwierdziłeś, że nie będziesz jechał i mu pomagał z tym W Z-em, tylko, tylko po prostu jedziesz, wycofujesz się. No niestety, hmm, niestety, ten M czterdzieści czterdzieści trzy to chyba bitwę życia robi w tym momencie. Już ma dwa, trzy fragi. No cóż,
Tak, tak, ja stamtąd pojechałem, bo wiedziałem, że jestem na reloadzie i jak nie wykończę tej arty, yy, to, to będzie ciężko, nie?
to na was będzie dalej punktować, nie?
Także wiedziałem, że muszę współpracować teraz z artą swoją, nie?
Mhm.
Ja coś zaświecę, a arta będzie strzelać.
O, tutaj kolega się zdenerwował chyba ten S U sto dwadzieścia dwa pięćdziesiąt cztery. Tam wcześniej, że na tym E pięćdziesiąt strzelał z Golda, a teraz a teraz, że no cóż, nie został wykończony.
Że został wykończony jeszcze na sam koniec.
No tysiąc W N A. Im, im gorszy gracz na artylerii, tym dziwniejsze strzały mu trafiają, więc no, do tego się już trzeba przyzwyczaić.
No, ja, ja jestem tego zdania, że, że grając normalnym czołgiem to i jest, siedzi na tym czołgu lepszy gracz, jest w stanie coś strzelić, no taki słabszy gracz, no niekoniecznie. Artylerią to już bez skilla wszystko się trafia, nie?
<laughs> I teraz tak, teraz jest problem, ponieważ, znaczy teraz się przeładowujesz na hity, dlatego też i ała to...
No już wiedziałem, że teraz jest ciężko, nie?
Na szczęście W Z ma stokowe działo i w tym momencie ładnie Arta, Arta wzięła i...
Tak, chyba uratowała mi w ogóle życie, nie? Ja wte-, wtedy byłem taki zły na te właśnie goldowe pestki, że żadna nie weszła.
Mm. Aha. No bo nic nie trafiłeś.
Jeszcze się zaświeciłem na koniec.
E, powiem dokładnie. Mm, On miał tylko działo, dlatego dostałeś tylko za trzysta. Natomiast gorzej byłoby, jeżeli właśnie by się mu e, miał, miał to najlepsze działo, bo wtedy by cię bardziej bolało. Mógłbyś nawet na hita zejść. I teraz zaczyna się na, naprawdę najciekawsza część bitwy, ze względu na to, że tak. Oni mają lwa, mają T pięćdziesiąt siedem Heavy oraz tą nieszczęsną artę, która strzela i trafia. O, tutaj pozdrawiamy koledze w W Z, który cię już od razu wyzywa od polskich nubów.
Tak, tak, ja już wtedy pomyślałem, ja ci pokażę teraz, nie?
A w tym momencie za-, wziąłeś ten, że tak powiem, adrenalina ci od razu podskoczyła, już nawet nie w kwestii tego, że zostałeś sam, tylko właśnie na to, co on napisał, tak?
Tak, tak, to w sumie to nawet nie wiem, czy dokładnie mnie obrażał, czy wszystkich dookoła, nie?
No chyba raczej wszystkich. No, oni, on to zrobił na zasadzie, e, jak to dawniej było, że co piąty to alkoholik, e, więc statystycznie oczywiście, więc on, według niego co, co drugi, e, kiepski gracz w, w tą grę to jest Polak, więc no to tak, tak goście do tego podchodzą.
Tak, tak. Mhm.
O, pięknie teraz zrobiłeś, no po prostu naprawdę super.
Tutaj, tutaj wiedziałem, że wykorzystam tą mobilność Bulldoga i zdążę wrócić, zbić kapa i jeszcze zabić Artę wcześniej, nie?
<laughs> Aha. No,
Bo wiedziałem, że jak się zaświecę, to Arta mnie wykończy i to, to największy mój wróg teraz to.
dwieście czterdzieści sześć H P. On, on ma, załadowałby golda i ma naprawdę wielkiego splasha ten M czterdzieści czterdzieści trzy, dlatego też te twoje całe dwadzieścia pięć pancerza, no to poszatkowałoby momentalnie. I teraz jest problem. Wiadomo jest jedno. Na kapie jest trudny przeciwnik, ponieważ jest to T pięć, T pięćdziesiąt siedem Heavy. Ty ma, jesteś od niego na hita, natomiast on ma dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć H P. O, i teraz on cię nie widzi. Pierwszy strzał. Drugi. I jest wreszcie pięknie zdekapowane, więc w tym momencie masz więcej czasu na to, żeby, żeby wziąć i przeładować. trzydzieści trzy sekundy, jak przypominam, czas przeładowania. I w tym momencie wyszło to, że gość nie ogarnął, ponieważ zamiast wyjechać, wiedział gdzie stoisz, wyjechać do ciebie do przodu, to on dalej stoi i kapuje.
Tak, tak, ja tu teraz to nawet bym nie obwiniał tego T pięćdziesiąt siedem, tylko bardziej lwa w tej całej sytuacji.
Mhm.
Że jednak on nie, poje-, nie próbował mnie jakoś znaleźć, nie?
Sześć perków, przypominam, czyli masz tutaj na pewno opcję pod tytułem Full Camo, masz tutaj dodatkowo pewnie jeszcze, dodatkowo jeszcze masz coś takiego jak mm, wszelkiego rodzaju perki do, do dalszego widzenia, nie?
Tak, tak, to jest full camo. Obowiązkowo. Do dalszego widzenia i wszystko na jazdę. Po trudnym terenie, strzelanie w biegu, wszystko, wszystko.
Mhm, czyli gładkie jazdy, gładkie jazdy. Aha.
Praktycznie już nie ma jakich perków rozdawać tutaj, na tym czołgu.
Zos- powoli zostaje tylko zaraz gaszenie pożaru.
Aha. <laughs> I zobaczcie, on zupełnie nie wie, co się dzieje. Jest już tak naprawdę w zasięgu spotowania, więc spokojnie powinien cię już zacząć widzieć, ale jak widzicie, dużo bardziej ślepy czołg, więc no cóż, ostrzelałeś go bez, bez pardonu, natomiast on dopiero teraz się ruszył, dopiero teraz się jakiś pączek królewna obudziła i stwierdziła, że może by jednak wyjechać i zniszczyć kogoś, kto ma dwieście czterdzieści sześć H P, nie?
Chyba nawet był zaskoczony tym, że nie wie, skąd dostaje.
<laughs> Damage Indicator się właśnie kłania, ze względu na to, że czasem jest tak, że jeżeli właśnie się zaświecimy, a czy dostajemy, to wiadomo mniej więcej z którego, z którego kierunku. O, i popatrz, teraz pięknie lew się wy-, wykazał inteligencją, tak?
Tak, tak, teraz lew. I wiedziałem, że jak teraz y, ten T pięćdziesiąt siedem na mnie pojedzie tu bliżej, to ja będę musiał to wszystko naokoło objeżdżać.
Aha. No i teraz co?
Tylko że zaskoczył mnie teraz ten heavy, bo on zaczął <laughs> po prostu z powrotem wracać na kapę.
<laughs> No po prostu powiem szczerze, że
To, to, dla, to, to, to była największa niespodzianka dla mnie teraz.
to powiem szczerze, że to, co w tym momencie zrobił, no to to jest, no...
Ja tak naprawdę to się teraz już z nim nie chciałem strzelać nawet od przodu, bo wiedziałem, że to grozi śmiercią. Chciałem go wymanewrować, żeby jechać po lwa, zostawić go gdzieś tutaj w mieście.
Aha.
A on mi zrobił taką, taką niespodziankę.
Był taki program kiedyś Śmiechu Warte, więc spokojnie możesz... A teraz to się wyciągają z, jak, z YouTube'a wszelkiego rodzaju filmiki. To się nazywa chyba RudeTube, czy coś jakoś tak w ten sposób, nie pamiętam dokładnie. Natomiast no, to, to by się idealnie nadawało do tego, ze względu na to, że no, zamiast pojechać do przodu, to on nagle nie wiadomo co zrobił, tylko cofnął się i wystawił ci swoją najmiększą część swojego takiego twardego, żelaznego cielska, czyli tyłeczek.
Mhm.
O, jest, jest lwica.
I tu wiedziałem, że już nie zdążę przeładować magazynku. I jak go nie skończę tymi pestkami, to będzie remis.
Jaki fuks, normalnie po prostu rewelacja.
No takie bitwy się lubi.
<laughs> Takie bitwy się lubi. Zapomniałem tylko jeszcze zapytać, jakie masz moduł, bo tam zauważyłem lornetkę.
E, Lornetkę to mam tylko ze względu na misję, bo mam misję teraz wyspotować siedem pojazdów i pięć uszkodzić e, w biegu.
Mhm.
Także z tym spotowaniem to zawsze podjeżdżam pod krzak na początku i staram się wyspotować te siedem pojazdów.
Mhm. Szczególnie wtedy, gdy włączyłeś tą misję, to w tym momencie masz same mapy miejskie, tak?
E, powiem Ci, że tak i ciężko, ale nawet jak wyspotuję, to naprawdę ciężko uszkodzić jeszcze dodatkowo pięć pojazdów w, w ruchu.
Dokładnie. Ja właśnie zrobiłem misję, tylko że ty masz to już na, misję na obiekty dwieście sześćdziesiąt.
Na obiekta dwieście sześćdziesiąt.
Dokładnie, ja zrobiłem na też na T pięćdziesiąt pięć A Też miałem problemy z prostą niby misją pod tytułem właśnie wyspotuj trzy tysiące i nie bądź samemu wyspotowanym, no nie? No to powiem szczerze, że...
Tak. Dla mnie, dla mnie to gratulacje dla War, War, Wargamingu należą się za misję. Wyspotuj trzy arty i jeszcze każdą uszkodź. Nie?
O, dokładnie, i mam taką misję.
To jest, to jest naprawdę ta misja, to ten, kto wymyślił tą misję, to się należy jakaś, nie wiem, medal dodatkowy.
I mam taką misję i to jest problem taki rzeczywiście, że ostatnio wraz z nowym patchem jest tak, że albo przez pięć bitew pod rząd nie ma w ogóle artylerii, natomiast jedynym sposobem naprawdę na to jest wejście z dwoma artyleriami do Plutonu i wówczas jest tak, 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 i wówczas jest jakieś tam prawdopodobieństwo, ale znając szczęście i właśnie opcję włączenia misji, to na pewno jeżeli nawet wejdziemy z dwoma artyleriami, to w drużynie przeciwnej będą dwie artylerie, a mamy wyspotować i zniszczyć trzy.
Hm. Tak, zgadza się. Żeby zwiększyć liczbę artylerii, nie? No, zgadza się.
Ja tylko czekam tak naprawdę na patch dziewięć osiem, ponieważ w tym patchu niektóre z tych misji będą, że tak powiem, ułatwione. Nie będzie misji, nie będzie trzeba misji plutonowych robić za, za cały czas w Plutonie, ze względu na to, że wiadomo, część graczy nie gra w Plutonach, nie ma jakichś tam możliwości, żeby zgrać, więc pewnie będzie łatwiej. No ale cóż, zobaczymy, jak to dokładnie będzie. Patrzymy teraz za to, co zrobiłeś. Dostałeś M-kę, pewnie którąś tam z kolei, nie?
Tak, to już nawet nie pamiętam, ile tych emek jest na tym Bulldogu.
A wiesz co, powiem ci tak szczerze, że szkoda, że nie robią takich statystyk, że na przykład zdobyłeś na danym pojeździe N, M, M, tak? Że masz na przykład...
Tak, to, to, to byłoby naprawdę fajne.
No, dokładnie, ponieważ jeżeli za każdym razem, no bo to jest tak, dawniej to dostałeś M-kę i później już nie, nie dostawałeś nic, natomiast w tym momencie dostajesz M-kę, później za na przykład za dwa dni znowu, czy tam następną bitwę też możesz zrobić M-kę, to wiadomo. Natomiast wiesz, i nie ma żadnych statystyk do, co do tego, także pewnie na serwerze mają, natomiast w grze zaimplementować coś takiego byłoby naprawdę fajne. I na przykład mógłbyś się chwalić, że to jest, słuchaj, no, ty masz tam trzy M-ki na, na takim, takim czołgu, ja mam na tym czołgu piętnaście, no nie, więc, więc zawsze to byłoby fajnie.
Jedynym dowodem to wszystko kolekcjonować na W O T Replaysie.
No w sumie
Grywać sobie powtórki. Tylko, tylko tak, tylko że nie wszystkie się, nie, nie zawsze się o tym pamięta, nie? Żeby wrzucić na W O T Replays.
dokładnie, poza tym tak naprawdę mm, czasem te M-ki wpadają w takich nieciekawych bitwach, nie? Na zasadzie, że właśnie takim bulldogiem pojedziesz, ale nie będziesz się bił, tylko po prostu będziesz spotował, bo, bo będą przeciwko tobie same na przykład esetki. Dlatego też co, co pojedziesz się z esetką bić? No trochę nie, nie tędy droga, nie?
Mhm, mhm.
Więc raczej będziesz spotował, czy tam mouse, no nie? Więc ten, więc raczej będziesz spotował i wówczas taka bitwa, owszem, obfituje w damage po podświetleniu, ale nie jest ciekawa, nie jest, no, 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 no.
Nie jest atrakcyjna dla, dla widza, nie?
Dostałeś medal Orlika, dostałeś obrońcę oraz specjalistę. Orlika za to, że zniszczyłeś minimum Mm, Dwa czołgi bodajże, lekkim czołgiem, y, dwa czołgi o dwa tiery wyżej. Także dwa czy trzy, nie pamiętam nigdy.
Dwa, dwa tiery wyżej musi być.
Mhm. Damage nie jest kto wie jaki duży, bo cztery tysiące trzysta pięćdziesiąt trzy, sześć fragów, ale zobaczcie ten exp. dwa tysiące dwadzieścia sześć to jest podstawa, jeśli chodzi o expa. I naprawdę świetna bitwa. Tak z ciekawości zobaczymy z drugiej strony, ile zrobił ten M czterdzieści czterdzieści trzy, dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt. E, To o dziwo, jesteśmy na dziesiątych tierach, e, bo tam oczywiście były dziesiątki i zrobiłeś ósem, siódemką, przepraszam, nie ósemką, siódemką i masz najlepszy damage, najlepszy exp. No, świetnie. E, Na sześćdziesiąt strzał czterdzieści osiem trafionych, sto procent obrony bazy. Wiesz co, kiedyś to było fajniej, ponieważ, o, ja mówię to tak kiedyś, bo pokazywało nam na przykład, że zrobiliśmy dwieście dwadzieścia y, punktów obrony bazy, nie? A teraz wszystko jest
Liczyło, liczyło każde zbicie, a teraz jest maksymalnie sto.
maksymalnie sto, dokładnie. Mm, Z dystansu powyżej trzystu metrów dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt dwa i jeszcze z podświetlenia tysiąc dwieście sześćdziesiąt trzy. Tam parę, y, trochę pocisków goldowych poszło, no ale strzelanie do T pięćdziesiąt siedem z podkalibrówek to jest takie, no coś tam na pewno by weszło, ale w momencie, gdy już zostaje ci mało czasu do zbicia.
Goldowe pestki to jest jednak ostateczność, no ale jak... No trzeba z nich korzystać, no nie ma co. Jak jest szansa wygrać, to trzeba załadować te goldowe pestki.
No i teraz właśnie, dokładnie, dokładnie. E, I teraz właśnie widać to, co żeśmy rozmawiali, nie? Cena, jaką właśnie ponosimy za goldowe pestki. dziewięćdziesiąt sześć tysięcy, a wystrzeliłeś ich, nie wiem, z dziesięć? Może trochę.
Wiesz co, może chyba piętnaście nawet.
No, nawet piętnaście, czyli mamy za same pociski dziewięćdziesiąt sześć tysięcy i zobaczcie ten exp, trzy tysiące trzydzieści dziewięć razy pięć masz piętnaście tysięcy sto dziewięćdziesiąt pięć, rewelacja. No po prostu aż, e, taki exp jest no, rzadko, rzadko kiedy spotykany i to jest chyba, jeśli chodzi o exp, twoja najlepsza bitwa, nie?
E, tak, tak, to razy pięć, wiesz co, kiedyś chyba nawet dwadzieścia tysięcy za coś dostałem. Bo to była gwiazdka razy pięć.
Mhm.
Za jakąś taką fajną bitwę.
A to musiałeś jakimś zarabiaczem jechać, żeby dodatkowo mieć jeszcze jakiś bonus chyba do tego, do jazdy zarabiaczem, bo tak dwadzieścia tysięcy, no to to już trzeba być normalnie, nie wiem, na czym nabić.
Wiesz co, chyba nabiłem wtedy na trzynaście dziewięćdziesiąt.
Aha.
Też, też miałem tam taką fajną bitwę. Chyba tam było pojedynczego expa chyba ponad dwa tysiące, grubo ponad dwa tysiące.
Mhm. No to faktycznie. Czyli jesteś takim specjalistą od lightów, od e, lightów i dodatku magazynków.
No to było. Magazynki to, jak dla mnie to każdy czołg w tej grze z magazynkiem jest najlepszy.
<laughs> Aha, rozumiem.
No, bez, bez porównania, nie?
Czyli pięćdziesiąt B i jedziemy do przodu. Ty na chwilę obecną tak.
pięćdziesiąt B najlepszy ciężki czołg.
Aha. A nie dość, że...
Tak samo, tak, tak samo po nerfie nawet what the fucka to yy,
W dalszym ciągu pogrywasz.
Drużyna, można powiedzieć tak, drużyna się i tak się zrobi trzy tysiące damage'u.
No, to nie jest trudny, trudny akurat, tylko że czasem właśnie szkoda tego, tego to właśnie jakby wysiłku, który włożysz w grę What the fucking, gdy wyjadą na ciebie na przykład trzy czołgi i patrzysz, jak jest w tym momencie takie szybkie odparowanie tych dwóch tysięcy H P, nie?
No właśnie. Mm. No zgadza. No o, to już się wtedy jest pierwszym targetem na, na mapie.
<laughs> Jak tylko się zaświecisz, jasne. Dobra, słuchaj, nie będziemy przedłużać. Chcesz kogoś pozdrowić?
Wiesz co, pozdrawiam wszystkich. Wszystkich graczy w WOTA.
Aha. No najlepiej w ten sposób. To jest bardzo uniwersalne i bardzo...
Nikt się nie obrazi, nie?
Dokładnie. No dobra, fajna bitwa, mi się podobała. Naprawdę y, rzeczywiście pokazuje, jak dobrą trzeba, można mieć załogę i jak dużo można wtedy zdziałać. Rozgadaliśmy się, więc teraz trzeba szybko zakończyć. Dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia.
Okej, okay, dzięki. Dzięki wszystkim, cześć.